Siemaneczko, jestem Kuba, w tym odcinku wam pokażę, jak zrobić automatyczne otwieranie jajek za darmo. To kosztuje 300 Robux i teraz odpalamy to i potem tak i tu i tak i dajemy tu, to jest auto klikaj na epsy i tutaj jest te, jak to ma Game Pass, może sobie zrobić coś takiego i ma za darmo automatycznie usuwanie. Tak. Tutaj tylko wam pokażę, że jak to działa, jak to działa. I teraz ja klikamy na to i potem tu, tu i tu i tu. I jak to działa, teraz wam pokażę. Wszystko działa, jak to wam spodobało odcinek, będę już go kończył, pa!